Gdy myślimy o niepodległości naszej ukochanej ojczyzny i setnej rocznicy jej odzyskania, najczęściej mówi się o kulturze i orężu. To one, te dwie rzeczywistości przyniosły nam niepodległość. Z rzadka wskazuje się na modlitwę. Nasz Pan nas pouczył, że wszystko, co dobro, od Boga pochodzi. Jeśli chlubimy się tak wielkim dobrem, jak niepodległością, jak wolnością, to pierwszym autorem odzyskania niepodległości jest sam Bóg, który nad nami się zmiłował, przyjmując także modlitwy i, bądźmy tego pewni, skruchę naszych dziadów, naszych babć, którzy żałowali, że ta wolność Polaków jest zawsze taka krucha, taka bardzo chybotliwa. Decyzją księdza biskupa ordynariusza nasze diecezjalne obchody setnej rocznicy odzyskania niepodległości rozpoczynamy w konkatedrze i rozpoczynamy od tej właśnie myśli. Jak wiele jesteśmy wdzięczni Panu Bogu oraz ludziom, którzy przez pokolenia prosili Go o przywrócenie Polsce niepodległości. Jak wiele jesteśmy wdzięczni ludziom za modlitwę, ofiarę, za tę ufność, którą mieli w sobie.
Serca dziękuję za ten czas, kiedy przy ołtarzach będziemy Bogu dziękować za dar wolności, ale także prosić, aby następne pokolenia nigdy nie popełniały błędów z przeszłości, byśmy trwali w jedności i miłości. Niech Bóg obdarzy zjednoczeniem ze sobą tych wszystkich, którzy odeszli do Pana przed nami, a którzy pięknie się zasłużyli dla Ojczyzny.